Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Adam Patryak-Wójcik, pracuję w Biurze Nieruchomości SVERUM. Chciałbym Was dzisiaj zaprosić do prezentacji najnowszego mieszkania w naszej ofercie, które znajduje się w dzielnicy Raków. Są to bardzo ładne trzy pokoje w klasycznym bloku. Chodźmy sobie zobaczyć teraz, jak to wygląda. Najpierw pójdziemy do salonu, pierwszy pokój. Bardzo fajnie, dużo miejsca, bardzo przestrzennie. Za oknem mamy dużo otwartej przestrzeni i zieleni, także też to fajnie wygląda. Zapraszam teraz do łazienki połączonej z ubikacją. Zobaczmy, jak to wygląda. Także mamy piecyk gazowy, zmieściła się pralka, kabina prysznicowa. Przejdziemy teraz do drugiego, mniejszego pokoju. Obecnie jest to pokój dziecięcy, ale równie dobrze możemy przerobić go na gabinet lub ewentualnie coś innego zgodnie z własnym gustem. Teraz zapraszam do kuchni. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. Po lewej, jak widać, zlew, kuchenka, lodówka po prawej. Jeżeli chodzi o przestrzeń, to akurat kwestia gustu, natomiast całkiem fajny rozstaw w kształcie prostokątu. I na koniec zapraszamy do ostatniego pokoju, do sypialni. Tu jeszcze po drodze na przedpokoju mamy bardzo dużą, pojemną szafę. I zapraszam do sypialni. Klasyczny kwadrat, całkiem sporo miejsca, zmieściło się łóżko, a oprócz tego na wysokości drzwi wejściowych, jak się obrócimy, zaraz będzie od razu też widać szafę. Podsumowując, byliśmy dzisiaj w ciekawym mieszkaniu w dzielnicy Raków, trzypokojowym, 51 metrów kwadratowych. To jest, myślę, interesująca oferta, szczególnie dla rodzin, ponieważ jest tu już dużo więcej miejsca w stosunku do mieszkań, które są o tej samej powierzchni, natomiast dwupokojowych, tak? Czyli zawsze brakuje tej jednej sypialni. Polecam. Czekajcie na ofertę, która wkrótce będzie na naszej stronie i portalach internetowych. Zapraszam.